Rozmnożyłeś słowa i pierdolą boli głowa. Bo twe katy wciąż żyć chciały, za nic sobie nic nie miały. Jezu poda, Jezu chce. Jezu da, oj nie ma, jaka szkoda. Przyjaciół latami się poznawało, katów miłością oblewało. Za ich czyny niedołężne mordu cnoty i miłości przeto samej za to mordu cnotę. I jak już dokończyć muszę, to wiedzę, bratku, że ciebie lubić nie muszę. Tyś nieładny, tyś gorliwy, w gwałt na ja napastliwy. Chcesz dla siebie tylko żądasz i oceniasz i oskarżasz. Więc nie widzę nici drogi tej przyjaźni. Chuja drogi.